Zanim zaczniemy tę spokojną podróż w głąb dawnych epok, pozwól, że przez chwilę zatrzymamy się w miejscu, w którym wszystko dopiero nabiera kształtu. W miejscu, w którym światło jest miękkie, a czas płynie odrobinę wolniej. Tak jakby zapraszał nas do wejścia w coś większego. Ta seria to opowieść o świecie sprzed tysięcy lat, o świecie, który oddychał w rytmie natury i o ludziach, którzy żyli bliżej ziemi, ognia i nieba, niż my potrafimy sobie dzisiaj wyobrazić. To spokojna wędrówka przez pradawną codzienność, przez poranki, które zaczynały się od chłodu i ciszy, przez długie dni pełne pracy i obserwacji natury, przez spotkania ze zwierzętami, które wtedy zamieszkiwały ziemię, aż po wieczory spędzane przy ognisku, kiedy grupa zbierała się razem, by odpocząć po wędrówkach i opowiedzieć historię. Nie będziemy się spieszyć, nie będziemy pędzić od wydarzenia do wydarzenia. Ta seria została stworzona tak, aby prowadzić cię delikatnie, krok po kroku, w spokojnym rytmie dawnych dni. Każdy rozdział to fragment większej całości krajobraz, chwila, obraz życia, które było proste, ale pełne ciszy, której tak często dzisiaj brakuje. W kolejnych częściach posłuchasz o poranku w pradawnej dolinie, o pierwszych czynnościach plemienia, o ogniu, narzędziach i o zwierzętach, które przemierzały ziemię obok ludzi. To będzie powolna, kojąca wędrówka. Nie po to, by uczyć się dat czy nazw, ale by poczuć atmosferę tamtych czasów, by zanurzyć się w świecie, w którym człowiek żył w ciszy i w którym każdy poranek był nowym początkiem. Możesz teraz pozwolić, aby twoje myśli powoli ułożyły się w spokojny rytm, aby oddech stał się głębszy, a wyobraźnia otworzyła się na obrazy sprzed tysięcy lat. Gdy będziesz gotowy, rozpoczniemy pierwszy rozdział. Rozdział 1. Świt ludzkości. Wyobraź sobie świat, świat tak dawny, że nie istnieją w nim jeszcze żadne imiona, żadne miasta, żadne granice. Tylko bezkres i cisza. Cisza, która nie jest pusta, ale żyjąca, jakby składała się z samego oddechu ziemi. To jest wczesny poranek epoki prehistorycznej, czas, w którym człowiek dopiero zaczyna uczyć się, kim właściwie jest. Powoli, bardzo powoli, światło świtu spływa po zboczach gór. Cień nocy cofa się, jakby z niechęcią, ustępując miejsca pierwszym barwom dnia. W dolinie panuje chłód. Mgła unosi się nad ziemią cienką warstwą, jak delikatna tkanina, w której ukrywa się wszystko, co żyje. To właśnie w tym miejscu, w tej rozległej dolinie, otoczonej skałami i spokojem, żyje niewielka grupa naszych najstarszych przodków.
Nie znają jeszcze słów na opisanie tego, co widzą. Nie znają imion dla barw poranka. Nie mają pojęcia, że pewnego dnia ktoś będzie próbował opowiedzieć ich historię, tak jak robimy to teraz. A jednak żyją, oddychają, myślą, czują strach, ciepło, głód i spokój. Ich świat jest prosty, a jednocześnie nieskończenie głęboki. Zaczyna się dzień pauza. Pierwszą, która budzi się o świcie, jest zwykle najmłodsza kobieta w grupie. Jej zadaniem jest rozpalać ogień, ale nie po to, by ogrzać siebie. Ogień w tamtych czasach był czymś więcej niż ciepłem, był granicą, cienką linią pomiędzy bezpieczeństwem a nocą pełną nieznanych dźwięków. Dlatego ogień pali się niemal bez przerwy, a jeśli zdarzy się, że zgaśnie, wtedy cała grupa wie, że musi zdobyć go ponownie. Zanim ona jednak dotknie chłodnych jeszcze popiołów, zanim dmuchnie w resztki żaru, przez chwilę trwa w bezruchu, słucha. W prehistorycznym świecie słuchanie było umiejętnością i przetrwaniem. W ciszy poranka każdy najmniejszy dźwięk miał znaczenie. Pojedynczy trzask gałązki w lesie mógł znaczyć wiele, ale dziś poranek jest spokojny. Nie słychać nic poza lekkim szelestem traw i powolnym, kołyszącym oddechem ziemi. Dopiero wtedy kobieta schyla się nad ogniem, dotyka popiołu i zaczyna budzić żar. Pauza. W tym czasie reszta grupy wciąż śpi, leżą blisko siebie, wtuleni w skóry zwierząt, bo noc była zimna. Jeśli przyjrzysz się im z bliska, zobaczysz, że każdy z nich śpi inaczej. Jedni spokojnie, inni niespokojnie. Czasem drgają lekko, jakby ich ciała pamiętały każdy dźwięk nocy. Ale jest jeden, który nigdy nie śpi głęboko, najstarszy z grupy. Nie dlatego, że boi się ciemności, ale dlatego, że pamięta ją lepiej niż inni. On budzi się pierwszy, powoli unosi głowę i zanim jeszcze otworzy oczy, nasłuchuje. To nawyk, który towarzyszy mu od dziesiątek lat. W świecie bez ścian, bez drzwi, bez pułapek i broni, to słuch był pierwszą linią obrony. Kiedy starszy mężczyzna wstaje, dzień oficjalnie się zaczyna. Starszy mężczyzna przeciąga się powoli, jakby każdy ruch był nie tylko oznaką budzenia się, ale też przypomnieniem o tym, ile dni, ile nocy, ile historii stoi już za nim. Wspiera się na dłoniach, przesuwa palcami po zimnych skałach i w ciszy, która wciąż otula dolinę, robi coś, co robił już tysiące razy w swoim życiu.
Przygląda się światu niepośpiesznie, nienerwowo, z takim spokojem, jakby znał każdy kamień, każdy cień, każdy powiew wiatru w tym miejscu. A jednak za każdym razem patrzy na ten świat, jakby widział go po raz pierwszy. Pauza. Gdy powoli podnosi się na nogi, kobieta przy ognisku unosi wzrok. Ich spojrzenia krzyżują się na krótką chwilę. Nie potrzebują słów, nie znają ich, ale rozumieją się lepiej niż ludzie, którzy będą żyli tysiące lat później. On wie, że ogień zaraz ożyje. Ona wie, że on ocenił już poranek i uznał go za bezpieczny. To prosta wymiana, cicha, ale fundamentalna dla ich małego świata pauza. W miarę jak reszta grupy zaczyna się poruszać, słońce podnosi się wyżej. Mgła zaczyna znikać, odsłaniając coraz więcej detali doliny. Widać ślady sprzed milionów kroków zwierząt. Widać kamienie, które pamiętają o wiele starsze czasy, niż ludzie mogą sobie wyobrazić. Widać też drogę, którą przodkowie tej grupy wędrowali przez całe pokolenia. Dla nich ta dolina nie jest domem, jest przystankiem. Człowiek w tamtej epoce nie miał jednego miejsca, do którego należał. Jego domem był ruch, zmiana, przetrwanie. A jednak ta dolina daje im dziś coś, czego potrzebują najbardziej: spokój i jedzenie. Pauza. Gdy ogień zaczyna delikatnie trzaskać, najstarszy mężczyzna kiwa głową do młodego chłopca. To znak, cichy, prosty, ale zrozumiały. Chłopiec wstaje, podnosi drewnianą włócznię, jeszcze krzywą, z prymitywnym, zaostrzonym kamieniem na końcu i patrzy na niego z dumą, jakby trzymał największy skarb świata. Dziś pójdzie na pierwsze polowanie w swoim życiu. Nie dowie się, czym dokładnie jest duma. Nie zna tego słowa, ale czuje ją. Tak samo jak czuje strach, który skrada się gdzieś głęboko w jego brzuchu. Najstarszy widzi to wszystko bez jednego słowa. Podchodzi, kładzie mu dłoń na ramieniu, powoli, spokojnie, jakby ten gest był przekazywany z pokolenia na pokolenie przez setki tysięcy lat. W tym świecie słowa nie są potrzebne, ale obecność, obecność znaczy wszystko. Pauza. Reszta grupy szykuje się do dnia. Kobiety sortują kości, z których później zrobią narzędzia. Młodzież rozciera suche rośliny na włókna. Dzieci bawią się kamieniami, odtwarzając w zabawie te same gesty, które później dadzą im przetrwanie, a na skraju obozu, przy wydeptanej ścieżce. Dwóch mężczyzn przygotowuje się do polowania. Nie wiedzą, że za tysiące lat ludzie będą rekonstruować ich życie, ich narzędzia, ich odwagę.
Nie wiedzą, że staną się początkami naszej historii. Wiedzą tylko jedno: dzień się zaczyna. Dolina zaczyna wypełniać się ciepłem dnia. Niewiele, tylko odrobinę, ale wystarczająco, by poranna mgła uniosła się wyżej, jakby powoli znikała w jasności. Grupa budzi się bez pośpiechu. Ich rytm jest prosty i spokojny. To rytm, który podpowiada im sama ziemia. Nie znają słowa czas. Nie potrzebują go. Pora dnia jest dla nich czymś, co się czuje, nie czymś, co trzeba mierzyć. Najstarszy mężczyzna obserwuje przygotowania obozu. Patrzy uważnie, ale łagodnie, jak ktoś, kto zna ten świat od dawna i ufa mu wystarczająco, by nie wykonywać żadnego ruchu w pośpiechu. Zza jego pleców wychodzi młoda dziewczyna. W dłoniach trzyma koszyk spleciony z włókien roślinnych. Powolna, cierpliwa praca, trwająca czasem całe dnie i całe wieczory. Dziś pójdzie zbierać rośliny. Wie, gdzie rosną te jadalne, wie też, których trzeba unikać. Najstarszy kiwa jej głową. To cichy znak, znaczący więcej niż jakiekolwiek słowo, którego jeszcze nie potrafią wypowiedzieć. Chłopiec, który dziś wyruszy na swoje pierwsze polowanie, stoi kilka kroków dalej. Trzyma włócznię mocno, może nawet zbyt mocno. W jego oczach widać dumę i coś jeszcze, lekki niepokój, który towarzyszy każdemu, kto staje przed wyzwaniem większym od siebie. Najstarszy mężczyzna podchodzi do niego powoli, bez słów kładzie mu dłoń na ramieniu. Gest prosty, ale stary jak ludzka pamięć. Chłopiec unosi głowę, oddycha głębiej. Zaczyna rozumieć, że odwaga nie oznacza braku strachu. Oznacza to, że idzie dalej, mimo że się boi. W obozie życie toczy się naturalnym rytmem. Kobiety sortują kości, z których później powstaną narzędzia. Młodzi rozcierają suche rośliny na włókna. Dzieci bawią się kamieniami, odtwarzając w zabawie te same ruchy, które kiedyś pozwolą im przetrwać. A przy wydeptanej ścieżce na granicy obozu dwóch mężczyzn przygotowuje się do polowania. Sprawdzają włócznie, poprawiają uchwyty, spoglądają na las z uważnością, którą daje im doświadczenie. Nie wiedzą, że za tysiące lat ktoś będzie próbował zrozumieć ich życie, że ktoś będzie ich wspominał, że staną się częścią historii ludzkości. Dla nich liczy się tylko jedno: dzień się zaczyna. Powoli, niemal niezauważalnie, obóz wypełnia się dźwiękami. Cichymi, miękkimi, takimi, które nie przeszkadzają ciszy, ale delikatnie ją uzupełniają.
Słyszalny jest rytm ich życia. Ktoś przesuwa kamień, ktoś odkłada kość, ktoś poprawia skórę zwierzęcia na ramionach. Wszystko to brzmi spokojnie, jakby cały świat obudził się dokładnie w tym samym tempie. Kobiety klęczą przy płaskiej skale, rozbijając twarde kości, z których powstaną ostrza i haczyki. Ich ruchy są pewne, choć wykonywane bez pośpiechu. Każda z nich powtarza gesty przekazywane z pokolenia na pokolenie bez jednego słowa. Nie wiedzą, że tworzą coś, co dla przyszłych ludzi stanie się historią. One po prostu pracują, tak jak dzień tego wymaga. Na skraju obozu młoda dziewczyna szuka roślin, zna ich zapach, zna ich kształt, zna miejsca, w których rosną najlepiej. Schyla się powoli, dotyka ziemi dłonią, jakby pytała ją o pozwolenie. To gest, którego nie uczył jej nikt. Po prostu tak się czuje, tak żyje człowiek, który jest częścią natury, a nie kimś, kto próbuje nad nią panować. Jej koszyk stopniowo wypełnia się korzeniami i liśćmi. Niektóre z nich są słodkie, inne gorzkie, jedne leczą, inne trzeba omijać. Wszystkie są ważne. W centrum obozu najstarszy mężczyzna kładzie na ziemi kilka dużych kamieni. Układa je w półokrąg, jak robił to niezliczoną ilość razy. To miejsce, w którym później przygotuje ognisko na wieczorne spotkanie grupy, nie mówi nic, nie musi. Dzieci obserwują go z ciekawością, śledząc każdy ruch, jakby patrzyły na magię. Ich oczy są szeroko otwarte, ich dłonie lekko drżą z ekscytacji. Wiedzą, że to, czego się nauczą dzisiaj, będzie im towarzyszyć przez całe życie. W oddali młodzi mężczyźni niosą ciężką belkę drzewa, złamana, wyschnięta, znaleziona na skraju lasu. Posłuży do podparcia zadaszenia, które chroni ich przed deszczem i słońcem. Niosą ją razem, równo, w ciszy, która mówi o współpracy ważniejszej niż słowa. Kiedy odkładają drzewo, pociągają za sobą długie pędy roślin i splatają je w mocne wiązania. Ich dłonie pracują pewnie, a ich oddechy stają się wolniejsze, jakby w tej prostej czynności odnajdywali spokój. Wszystko dzieje się tu w naturalnym rytmie. Nikt nie przyspiesza, nikt nie próbuje skończyć szybciej. W tamtym świecie czas nie gonił człowieka. To człowiek był częścią jego powolnego przepływu. I choć ich życie bywało trudne, to o poranku, wciąż otuleni spokojem doliny, czuli coś, co można nazwać bezpieczeństwem. Nie trwało ono długo, nigdy nie trwało, ale było wystarczające, by rozpocząć kolejny dzień.
Słońce stoi coraz wyżej, cienie skracają się powoli, a cała grupa zaczyna kierować myśli ku temu, co czeka ich dalej. Dzisiejszy dzień będzie ważny: polowanie, zbieranie, praca. Wszystko to splecie się w jedno, w historię ich wspólnego życia. I choć jeszcze o tym nie wiedzą, ten zwyczajny dzień zostanie zapisany nie w kamieniu, ale w samej pamięci ludzkości. Słońce wspina się coraz wyżej, a w dolinie pojawia się lekki ruch powietrza. To ten rodzaj wiatru, który nie niesie jeszcze chłodu ani ciepła. Jedynie dotyka skóry, przypominając o tym, że dzień naprawdę się rozpoczął. Dwóch mężczyzn stojących na skraju obozu spogląda w stronę lasu. Tam prowadzi ścieżka, wąska, miejscami zarośnięta, wydeptana setkami kroków przez ludzi, zwierzęta i czas. Przed nimi idzie najstarszy mężczyzna, nie trzyma broni. Nie potrzebuje jej teraz. Jego rolą jest obserwować i dostrzegać to, czego młodzi jeszcze nie widzą. Za nim chłopiec poprawia włócznię ostrożnie, żeby nie wyglądało to na nerwowy ruch. Choć w środku drży trochę bardziej, niż chciałby przyznać. To jego pierwszy dzień, pierwsze wyjście, pierwsza próba. Ścieżka prowadzi przez wysokie trawy. Kiedy przechodzą, kłosy muskają ich nogi, a powietrze napełnia się cichym szelestem. Czasem z oddali słychać ptaka, czasem trzask gałązki. Mężczyźni reagują na każdy dźwięk. Chłopiec próbuje robić to samo, ale jeszcze nie wie, co jest ważne, a co tylko echo lasu. Najstarszy zatrzymuje się i lekko unosi dłoń. To znak, który znają wszyscy. Cisza, uważność. Przed nimi widać świeże tropy, niewielkie, ale wyraźne. Ślady sarny, która tędy przechodziła zaledwie godzinę temu. Chłopiec pochyla się, dotyka ziemi, jakby chciał poczuć jej historię. Najstarszy obserwuje go przez chwilę i po raz pierwszy tego dnia przytakuje lekko głową. To dobry znak. W lesie powietrze jest cięższe, pachnie wilgocią, korą drzew i czymś jeszcze. Czymś, czego chłopiec nie potrafi nazwać, ale czuje to w każdym kroku. To zapach życia i zapach niebezpieczeństwa. Idą powoli, uważnie stawiając kroki. Młody mężczyzna niesie włócznię przygotowaną do rzutu. Starszy trzyma w dłoni kamień, duży i gładki, bo wie, że czasem prosty kamień może uratować życie. Chłopiec oddycha coraz szybciej, mimo to stara się nie robić hałasu. Patrzy w głąb lasu, szuka ruchu, szuka błysku sierści, szuka czegokolwiek, co potwierdzi trop. I wtedy widzi delikatne drżenie liści po lewej stronie ścieżki. Małe, niemal niezauważalne, ale wystarczające, by jego serce zabiło mocniej.
Najstarszy mężczyzna również to dostrzega. Nie patrzy jednak na zwierzę, patrzy na chłopca, na to, jak reaguje, na to, czy potrafi zaufać instynktowi. Chłopiec ściska włócznię. Oddycha głębiej. Zbliża się krok po kroku, jak uczono go przez całe dzieciństwo. Kiedy wychodzą z zakrzewów, widzą ją wyraźnie sarna. Niewielka, czujna. Jej uszy drgają przy każdym dźwięku, a oczy odbijają światło lasu. To zwierzę jest szybkie, zbyt szybkie, by dorosły człowiek mógł je łatwo dogonić. Ale chłopiec, on jest lżejszy, zwinny i po raz pierwszy naprawdę gotowy. Najstarszy mężczyzna nie daje znaku, nie musi. Chłopiec wie, co ma zrobić. Podnosi włócznię powoli, tak aby zwierzę tego nie zauważyło. Napięcie w jego ramionach rośnie, oddech staje się płytki. Czas zwalnia, jakby las wstrzymał powietrze razem z nim. Wtedy właśnie rozumie, że nie jest sam. Za jego plecami stoją ludzie, którzy wierzą w jego siłę. Ludzie, którzy kiedyś robili dokładnie to samo. Ten moment jest ważniejszy niż sam rzut. To pierwszy krok w stronę dorosłości. Pierwsza chwila, w której chłopiec naprawdę czuje, że zaczyna należeć do historii swojego ludu. Las trwa w bezruchu, jakby czekał, jakby cała przyroda wstrzymała na chwilę oddech, wiedząc, że ta chwila należy do chłopca. Stoi nieruchomo, z włócznią uniesioną w dłoniach, czując ciężar świata i lekkość własnego ciała. Jednocześnie serce bije szybciej, ale jego myśli są wyjątkowo spokojne. Sarna nadal nie wie, że ktoś ją obserwuje. Przechyla głowę, porusza delikatnie uchem, a promienie słońca przecinają przestrzeń pomiędzy drzewami dokładnie tak, jakby wskazywały drogę. Chłopiec robi powolny krok, bardzo powolny, tak cichy, że nawet liście pod stopami wydają się go nie zauważyć. Włócznia lekko drży, ale nie z wahania, z napięcia, które unosi się w jego ramionach jak oddech starszych przed wielkim momentem. Wtedy nadchodzi chwila, ta, która nie potrzebuje słów, ta, która przychodzi sama, instynktownie, naturalnie. Chłopiec wypuszcza włócznię. Włócznia świszcze przez powietrze cicho, krótko, jakby była częścią tego lasu od zawsze. Sarna zrywa się, ale jest już za późno, nie biegnie daleko. Zatrzymuje się po kilku metrach i osuwa w trawie, jakby świat przyjął ją z powrotem z delikatnością, na jaką zasługiwała. Chłopiec stoi nieruchomo. Oddycha głęboko, nie skacze z radości, nie krzyczy. Jeszcze nie rozumie do końca, co właśnie zrobił. Czuje jedynie ciepło w piersi, które powoli rozlewa się po całym ciele.
Najstarszy mężczyzna podchodzi do niego powoli. Jego krok jest ciężki, ale pełen spokoju. Kładzie dłoń na ramieniu chłopca, tę samą dłoń, która towarzyszy mu przez cały dzień. Nie mówią nic, nie potrzebują. Powrót do obozu jest cichy, nie z powodu zmęczenia, ale szacunku. Dla życia, dla lasu, dla samej chwili, która właśnie się wydarzyła. Kiedy docierają do doliny, grupa przerywa pracę. Wszyscy spoglądają na chłopca, niektórzy z ciekawością, inni z dumą. Kobiety odkładają kamienie, młodzież przestaje splatać włókna. Dzieci wstrzymują oddech. Najstarszy unosi dłoń i wskazuje na chłopca, gest prosty, cichy. A jednak wszyscy wiedzą, co oznacza: chłopiec zrobił swój pierwszy krok w stronę dorosłości. Od dziś jego miejsce w grupie jest inne, pewniejsze, ważniejsze. Wieczór w dolinie nadchodzi wolno. Niebo różowieje, a płomienie ogniska tańczą coraz wyżej, jakby chciały opowiedzieć własną historię. Ludzie siedzą blisko siebie, ogień ogrzewa ich dłonie, a dym unosi się w powietrzu miękkimi, krętymi liniami. Chłopiec siedzi obok dorosłych, po raz pierwszy w życiu na miejscu, które czekało na niego od dawna. Najstarszy mężczyzna patrzy w płomienie, widział je setki razy, a jednak dziś są inne, spokojniejsze, cichsze. To był dobry dzień, niewielki, nie niezwykły, ale dobry. A w tamtym świecie to znaczyło wszystko. Noc powoli spływa na dolinę, cienie stają się dłuższe, światło ognia odbija się w oczach ludzi, a cisza wraca na swoje miejsce jak miękka kołdra. To ta sama cisza, od której wszystko zaczęło się o świcie, i ta sama, w której jutro obudzą się znowu. Bo życie ludzi tamtej epoki było jak oddech ziemi, spokojne, powtarzalne i pełne znaczenia, nawet jeśli nikt jeszcze nie potrafił go nazwać. Koniec rozdziału pierwszego. Subskrybuj kanał po więcej fajnych historii. Już wkrótce nowe odcinki.